Dzień dobry, godzina 9:09, czyli zaczynamy nasze codzienne poranne Salespresso. Ja nazywam się Dariusz Milczarek. Moim gościem jest od już czterech, właściwie czwarty raz się spotykamy? Czwarty raz się spotykamy.
Czwarty, tak? Ten czas leci.
Czwarty leci, czwarty raz się spotykamy i właśnie spotykamy się z kim? Spotykamy się z Grzegorzem Chojnackim.
Czyli mła.
Tak jest. Dla rozwinięcia oczywiście Grzegorz jest naszym znakomitym zresztą konsultantem. Okej, a my rozmawiamy sobie od jakiegoś czasu o właściwie byciu coraz bardziej efektywnym, czyli o poszukiwaniu doskonałości w znajdywaniu rozwiązań, czyli w sprzedaży, w rezultatach. No i trochę wszyscy krążymy, wszyscy my dwaj, krążymy wokół czterech elementów, które stanowią wzór, który kolego żeś wymyślił był i który promujesz w naszej organizacji jak swój.
Mhm.
Choć jak wszyscy dobrze wiemy, jest to podły plagiat. Może odrobinę obrędowany, ale jednak plagiat.
Kocham Darka.
Czyli <laughs> strategia razy jakość razy aktywność.
Razy aktywny.
I teraz prowadzimy niechybnie do sytuacji, w której rozmawiamy o czymś, co wydaje się mega banałem, prawda?
Aż się poprawię na krześle.
Bo to jak mówimy o świecie sprzedaży, to hasło pod tytułem rusz się, <laughs> wiesz, dosyć agresywnego czekania, rusz tyłek, jest czymś po prostu już tak oklepanym, że hej.
Mhm. No tak, więc w związku z tym wyzwanie mamy takie, jak powiedzieć o czymś, co może być banałem, żeby to miało jakąś dla was wartość. Ja bym powiedział tak, jak nawiązałeś do tego wzoru, to tutaj warto powiedzieć, że te czynniki są ze sobą też splątane, czyli tam są wewnętrzne takie jakby interoperacyjne zależności, które się pojawiają.
Okej.
I teraz jeden z najbardziej powszechnych jest, że my nie jesteśmy aktywni, uwaga, bo nie potrafimy.
Ale to jest excuse, czy to jest prawda?
To znaczy, no ja jak,
No bo nie, bo mogę ci powiedzieć, nie robię tego, bo nie umiem,
no ale zawsze mógłbym zrobić, tylko bym źle zrobił, ale ponieważ, no więc nie robię.
więc nie robię.
I teraz uwaga, no jedno i drugie.
No więc dlatego to jest excuse, czy naprawdę? Jedno i drugie.
I ja bym powiedział tak, ciekawy wątek poruszyłeś, to zależy od osobowości, bo są perfekcjoniści, którzy będą czekać, cyzelować, szlifować ten diament na brylant, aż go całkiem spiłują i już nic nie zostanie, a on nadal nie był idealny. Więc jakby zasada sprzedaży po prostu trochę no guts, no gain, tak dalej, po prostu wchodzimy w tą rzeczywistość, bo sprzedaż to sport kontaktowy, no po prostu, no bez tego się nie ma co tam zastanawiać, to nie są To nie są te teorie.
Tak.
Ale też jest oczywiście tak, że na przykład nie chcemy tego, brzydko mówiąc, schrzanić. W związku z tym czasem jest dobry powód, żeby czegoś nie robić, jak w czymś nie jestem dobry, ale jedno i drugie wracamy do jakości, że jakość potrafi nam bardzo mocno odblokować aktywność. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą myślę, wydaje, że warto powiedzieć, jest, wracamy do takiego pytania, czy naprawdę chcesz ten wynik osiągnąć, czy tylko to jest w jakiejś mierze trochę maskorutyna. Jestem w organizacji, sprzedaję, w związku z tym tu się ode mnie wymaga, nikt nie ma wątpliwości, ja też ich nie mam. A czy gdzieś w głębi ciebie jest ta determinacja taka, to rzeczywiście, bo jeżeli tak, to pojawia się to, co mieliśmy w poprzednim odcinku, pytanie do klienta, to daj mi feedback, ale chcę szczery feedback, nie kupiłeś, chcę wiedzieć dlaczego, prawda? No i właśnie, sam zauważyłeś, większość ludzi nie pyta, bo się trochę boi tej prawdy o sobie, bo może by usłyszała, że to było dużo gorsze, a ty byłeś beznadziejny, prawda?
Mhm.
No warto się dowiedzieć konkretnie, ale tego się boimy. Druga rzecz to jest właśnie taka odwaga przyjrzenia się, co ja w tym lejku mam, ponieważ jedną z najbardziej powszechnych zjawisk jest, że w tym lejku jest dużo rzeczy, które jakby je poprzykuwać szpilką, tam nic w środku nie ma.
No tam mówiliśmy kiedyś ostatnio z kolegą Łukaszem tutaj, że istnieje coś takiego jak pojęcie pola karnego.
Tak.
My lubimy tak sobie o tym mówić. Czyli co naprawdę masz w polu karnym, a co namalowałeś wokół, prawda? W co wierzysz, krótko mówiąc, na co możesz liczyć sam przed sobą, a na ile zamalowałeś ten lejek, żeby to wyglądało.
I to jest drugi punkt, gdzie jakość nam wpływa, ponieważ jakość, która dobra kwalifikacja w procesie sprzedaży, szybciej to poprzekła. Muszę to oczywiście chcieć zrobić, ale jeżeli to zrobię, to mogę szybciej zrezygnować, bo rzeczywiście tam nie będzie nic, nie będzie w tym miesiącu czy w kwartale, mogę to zostawić, ale wtedy mam tą przestrzeń.
Mhm.
No i trzeci element, on trochę z tym związany, to jest po prostu uwalniam czas. Czyli ludzie często nie są aktywni, uwaga, bo już naprawdę nie mają co ręce włożyć. Jak sobie weźmiesz cały admin, maile,
No tak, ale to może być też w związku z kwestia tej strategii, prawda, że ja się koncentruję na przykład nie na tych rzeczach, które powinienem się koncentrować.
no więc dlatego to jest iloczyn, tak?
No tak, nie, ale ja rozumiem, no bo wiadomo, no w tym wzorze to wszystko na siebie wpływa, ale jednak jak mówimy o aktywności, no to chyba gdzieś za takim postulatem bycia aktywnym jednak jest coś takiego, co można nazwać pewnym domniemanym lenistwem.
Mhm.
To znaczy, że ludzie z założenia
Cały postęp się w ludzkości wziął z lenistwa.
z lenistwa, ale to ten taki konstruktywny, prawda, że już z tego lenistwa musi coś wynikać, prawda, żeby było jeszcze bardziej dużo lenistwa, ale w przypadku sprzedaży jednak mi się wydaje, że zobacz, ja nawet jak, nie wiem, myślę o sobie, może trochę nawet o tobie w różnych sytuacjach, o sobie na pewno, to ja czasem nie robię ruchu, czyli stosuję tą strategię agresywnego <laughs> czekania, nie dlatego, że nie potrafię, ani nawet nie dlatego, że gdzieś nie rozumiem wagi tego, tylko tak trochę zbagatelizuję to, jeden dzień nie robi różnicy, dzisiaj mi się nie chce, no nie?
Mhm.
Bo oczywiście, że bardzo bym chciał, żeby się udało. Oczywiście, że rozumiem, że jak dzisiaj nie wsypię, nie nasypię, to nie zbiorę jutro, ale z jakiegoś powodu nie chce mi się.
Jasne. I wiesz co, i to jest naturalne w nas i jesteśmy ludźmi, więc bądźmy ludźmi.
Prawda? No właśnie.
I tu naszą rolą nie jest mówić, to się zmieńcie w ten sposób, że przestańcie być ludźmi, wyzbyjcie się ludzkich odruchów. Właśnie nie. Ludzie zdecydowanie bardziej są gotowi wewnętrznie położyć tą swoją aktywność, kiedy to jest mądra aktywność. Czyli czują, że to co najmniej, i teraz uwaga, dwa elementy.
Tak.
To jest powiązane ze strategią. Często jest tak, że jak wprowadzamy jakąś zmianę w strategii, ja to na przykład obserwuję w firmach, gdzie tam doradzam i widzę, jak ludzie działają, to w momencie, jak się pojawia nowy pomysł, to ten pomysł, jak on zaczyna działać, to nagle ludzie w to wchodzą, bo to jest ta.
Tak.
A drugi element, jeżeli sobie myślicie o tym, jak tą aktywność swoją zwiększyć, to jest testowanie rozwoju kompetencji. To znaczy po prostu może zrobię coś inaczej, no ale muszę to zrobić, no bo inaczej to nie zrobię. W związku z tym wymyślam sobie patent, jakbym inaczej, już setne spotkanie w tym kwartale, ale może coś zmienię. I ten pomysł, że okej, z 8, z 10 mi 2 zostają 8, okej, ale chociaż zainwestuję, czyli teraz pójdę tam, uwaga, czego nauczyć się czegoś, wziąć doświadczenie. I teraz to jest z kolei, że powiedziałem o powiązaniach. Aktywność wpływa mi z kolei dodatnio na jakość, bo ja tylko przez aktywność mogę się rozwijać, nie na chodzenie na szkolenia. To jest 10%, 90% to jest wdrożenie, więc...
No nie, ale trochę pokazuje, że jak bardzo to cały czas jest ze sobą powiązane. Mnie na przykład bardzo przekonuje taka historia, którą chyba żeśmy tutaj już przy jakiejś okazji rozmowy z kimś przytaczali.
No bo jest.
Mianowicie taki kiedyś, nie wiem, czy kojarzysz, był wywiad Lewandowskiego, Roberta Lewandowskiego na temat tam właśnie aktywności, zaangażowania i tak dalej. I on opowiadał taki przykład o tym, że miał w głowie zawsze, mogę parafrazować trochę, więc tutaj jeżeli by kolega Robert Lewandowski tego słuchał, to może ewentualnie sens oddam, ale mogę tam pomylić liczby.
No nie, powiem. Dawaj.
To jeszcze było za czasów, kiedy grał w Bayernie i postawił sobie za taki cel, że nigdy nie będzie obcinał końcówek. Co to znaczy obcinanie narożników? Jak piłkarze robią rozgrzewkę, no to sobie biegają wokół boiska i bardzo często jakby ścinają ukosy, czyli przechodzą przed chorągiewką pola tam rożnego.
Mhm. Jasne.
Robert Lewandowski opowiadał o tym, że on sobie postawił kiedyś za taki cel, taki pewien wewnętrzny przymus, że on nigdy nie będzie po prostu obcinał tych końcówek.
Mhm.
I to potem bardzo szybko wyliczył, że jedno obcięcie końcówki to jest mniej więcej 2 metry. Biorąc pod uwagę, że oni mają tam powiedzmy w okolicach 30 okrążeń w ciągu treningu, znaczy dwóch treningów, bo to są 2 dni, to jest dziennie 300 metrów. W ciągu roku to już jest ponad 82 kilometry. To znaczy, że zaoszczędził albo nadgonił 2 maratony. I ten przykład zawsze mi bardzo mocno pokazuje, że takie drobne bagatelizowanie ostatecznie w skali robi robotę.
Tak.
Mówiłem, że zrobię 10 zimnych telefonów, ale w sumie zrobię 9. Ale w ciągu roku to już jest 300 telefonów, których nie zrobiłem.
Mhm.
Z tych 300 telefonów, których nie zrobiłem, mogę uzyskać tam konwersję tam jakąś. Czyli wiesz, ja trochę takie mam poczucie, że my bardzo często bagatelizujemy albo odpuszczamy w aktywnościach pewne rzeczy, które nam się wydają nieistotne, ale one na koniec dnia składowo robią robotę. To są te mikroróżnice.
To są te mikroróżnice. To jest po pierwsze, nie lubimy czegoś, co nas męczy, ale też łudzimy się, że do końca kwartału mam jeszcze 2 miesiące, to ja jeszcze zdążę.
Tak.
I ten efekt kija hokejowego, czy jakbyśmy to nazywali, że ludzie nie są równo aktywni, tylko pod koniec nadganiają i jakoś się najczęściej udaje i się wszyscy cieszymy.
Tak.
A łatwo sobie wyobrazić, co było, gdybyśmy to równo rozłożyli. Ale będziemy teraz takie dwa dziadki, które będą pierniczyć, jak to dobrze równo pracować, a pytanie, czy sami zawsze tak pracujemy.
Nie, no ale wiesz, wiedzieć, jaka jest właściwa droga, a nią kroczyć, to są dwie różne rzeczy.
No, to są dwie różne rzeczy, tak.
Dobra, więc my też już z tej drogi skręcamy powoli. Właściwie nie skręcamy, co się zatrzymujemy. Robimy sobie przerwę na, gdybym palił, powiedziałbym na papierosa, na kawę jakąś dodatkową i na dzień pracy, a jutro wracamy do Was z kolejną częścią naszej rozmowy.
Ale na kawę, czy tam.
Miłego dnia.
Wszystkiego dobrego.